Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Zanurzam Was w Najświętszej Krwi Jezusa i okalam płaszczem macierzyńskiej opieki Maryi. A Ty, Ojcze, pobłogosław nam na ten czas łaskami potrzebnymi do tego rozważania. Duchu Święty, zapraszam Cię do słuchania naszego słowa, nagrania. Przyjdź, pobudzaj nasze serca do refleksji. Dawaj nam medytację w sercu, które przemienią nasze myślenie o Bogu i o sytuacjach. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź z darem skupienia się na Słowie Bożym. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, zabieraj wszelkie rozproszenia, chaos, natłok myśli. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, i spraw, aby nasze myśli, słowa, uczynki i zamiary były zwrócone jedynie i wyłącznie ku chwale i służbie Bożego Majestatu. Przyjdź, Duchu Święty. Umiłowani bracia i siostry, w dzisiejszej Ewangelii Pan Bóg daje nam sposób, jak mamy postępować względem innych. Wskazuje na to, jak bardzo musimy się skupić na tym, aby innych nie ranić. A jeśli się to stanie, to co zrobić z tym faktem? Dlatego posłuchajmy słów Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj. A kto by dopuścił się zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie. A kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeżeli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim.
Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Oto słowo Pańskie. Umiłowani bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Jezus zwraca uwagę przede wszystkim na postawę serca. Mówi nam, że nie wystarczy nam sprawiedliwość zewnętrzna. Potrzebujemy sprawiedliwości wewnętrznej, czyli większej niżeli faryzeusze i uczeni w piśmie. Abyśmy mogli wejść do Królestwa Niebieskiego, abyśmy mogli być szczęśliwi, musimy być bardziej, jeszcze bardziej niż nasze oczekiwania, nasze myśli. Być sprawiedliwymi. Ponieważ faryzeusze robili wszystko na pokaz. Na pokaz. Nie robili tego z wnętrzności, z serca, z natchnienia Ducha Świętego, z miłości do drugiego człowieka, tylko ku swojej chwale i ku swojemu samouwielbieniu, a po to, aby mieć przyjemność z tego, że ktoś ich zauważył. I to jest pokusa, żeby jakiekolwiek uczynki wykonywać dla tego wyłącznie i przede wszystkim w pierwszej intencji tego, aby inni to widzieli. Na przykład nie kupimy czegoś bezdomnemu, dopóki ktoś nie spojrzy na to, że my to robimy. Więc nie zależy nam na bezdomnym tak naprawdę, a zależy na tym, żeby ktoś nas zobaczył, że czynimy dobro. Tak samo będzie, jeśli Kupimy komuś coś do jedzenia ze względu na to, że będziemy na przykład ze względu na nasze własne samopoczucie. Że ja nie będę się dobrze czuć, jeśli temu człowiekowi nie pomogę. Tak, to znaczy też nasza sprawiedliwość jest w wersji faryzeuszów, a nie w wersji Jezusa, który nie pomagał ze względu na to, żeby się dobrze poczuć, ale żeby ci, za których się modlił i im posługiwał, oni dobrze się poczuli, pełni radości, miłości i pokoju. Bo to jest takim głównym sensem Królestwa Niebieskiego. Pokój w sercu, radość, miłość w sercu, które coraz bardziej wpływają na nasze życie, dotykają naszych wnętrzności i części naszego życia, naszej postawy, naszych zachowań. Jezus też mówi, że nie można nawet się gniewać na swojego brata. Co jest Ojcze nasz i przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. Zatem jeśli gniewamy się na kogoś, to znak, że nie przebaczyliśmy mu niczego. Tego, co trzeba. I po prostu jesteśmy w strasznej sytuacji, w której zamykamy się w więzieniu przez nieprzebaczenie. Z kolei osoba, która przebacza, też w sposób jawny daje ludziom przemianę, przemianę serca, uwalnia ich z więzienia nieprzebaczenia ich własnego. Nieprzebaczenie nawet może trzymać ludzi w czyśćcu. I dopóki osoby, które nie przebaczą tu na ziemi, nie mogą nie dopuścić, aby dusze czyśćcowe poszły do nieba.
Pamiętajmy, że za każdym razem, kiedy się pojednamy z drugim człowiekiem, przebaczymy sobie nawzajem, zadośćuczynimy tej osobie. Niebo raduje się z tego powodu. A tym samym zwalniamy więzienie smutku, nieprzebaczenia, gniewu, złości, braku żalu, braku miłości, braku łaski Pana Boga. Bo jak jesteśmy w więzieniu, to nie bardzo, nie bardzo możemy otrzymać jakieś łaski. Nie bardzo możemy przemienić się. Zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Kościół jest wspólnotą, zatem nie można dostąpić do komunii w wspólnocie, jeśli ma się nieprzebaczenie względem kogoś. Ta komunia nie będzie pełna albo nie zaistnieje wcale. I nie ma możliwości, żeby ktoś nie przebaczył, przychodząc do Eucharystii. Bo nie jest w komunii z kimś, kto jest z Kościoła. Więc nie może przy jednym stole usiąść z kimś, komu nie umie przebaczyć. Nieprzebaczenie też powinno być moim zdaniem grzechem, gdyż zamyka na łaskę, łaskę Boga. I to jeden z ważniejszych grzechów na ten moment. Wiele osób jest pozamykane na dobre łaski, na mnóstwo łask Bożych przez nieprzebaczenie wielu osobom wielu rzeczy. Tego warto sobie zrobić dzisiaj wieczorem rachunek sumienia. Komu nie przebaczyłem, komu nie zadośćuczyniłem za moje grzechy. Tak, aby potem móc to wykonać albo od razu, w tym momencie, kiedy to robimy. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Zatem pozbierajmy nasze grosze, które powodują, że nie możemy wyjść z więzienia. Tymi groszami oczywiście są nieprzebaczenia.
Pokusą będzie, że ja już przebaczyłem, ja już nie mam żadnego żalu, nie czuję tego, że ktoś mnie zranił. Będzie takie kłamstwo na porządku dziennym przez demona nieprzebaczenia zrobione w taki sposób, abyśmy nie przebaczyli i siedzieli dalej w tym samym położeniu zamknięcia na łaski Boże. Inne pokusy to takie jak to, że nigdy tego komuś nie przebaczę, no bo zrobił taką wielką krzywdę. Pokusy takie też będą, że wszystko mu przebaczę, ale tego jedynie nie przebaczę. Pamiętajmy jednak, że najważniejsze w naszym sercu jest prawa intencja przebaczenia i ważne jest, żebyśmy to zrobili w imię Jezusa Chrystusa. Przebaczam komu, imię podajemy i co konkretnie, że ukradł klucze, zabrał miłość, czy zranił, czy wulgaryzmów urzucał, czy odrzucił mnie i tak dalej, i tak dalej. Wtedy Pan Bóg może z pełną mocą uzdrawiać i warto, żeby prosić Ducha Świętego, aby w tym momencie uzdrawiał te rany, które te nieprzebaczenia zrobiły. <clears throat> Ojciec Niebieski nie może nam też przez to przebaczyć, jeśli my nie przebaczymy innym. A potrzebujemy Jego błogosławieństwa do życia w pełni radości, pokoju i miłości. Więc warto przebaczać. Zatem ciężar z człowieka schodzi, który powoduje nieprzebaczenie. Duchu Święty, natchnij nas. Miłości Boża, pochłoń nas. Na właściwą drogę prowadź nas od wszelkiego złego, wszelkiego zamętu, wszelkiej trudności powodowanej przez złego ducha. Zachowaj nas. Duchu Święty, daj nam łaskę, daj nam łaskę przebaczenia. Przyjdź Duch Święty, przyjdź Duch Święty. Niech nas błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty przez Maryję z Medjugorje. Amen.